Jak w wieczerniku, tak w każdej Eucharystii przychodzisz, by każdemu okazać pełne miłości swe serce i aby każdy mógł ukochać także Ciebie, by na zawsze był już Twój, by na zawsze był już Twój każdy marnotrawny syn, gdyż tak kochałeś i kochasz wciąż całym sercem. Prawdziwy Bóg, który miłością jest i będzie. Czekasz w niebie na dzieci swe, gdy powrócą do Ciebie znów, gdy powrócą do Ciebie znów i ucieszą Twe serce.